Chcesz zwiększyć zyski swojej myjni i zaoferować klientom jeszcze więcej? Przedstawiamy ścierkomat, rewolucyjne urządzenie od automatydomyjni kropka p l. Ścierkomat to innowacyjna maszyna, która poszerza gamę usług, przyciąga wzrok nowoczesnym designem i pracuje w każdych warunkach. Wykonana w całości ze stali nierdzewnej, solidna i estetyczna jest wizytówką każdej nowoczesnej myjni. Urządzenie wydaje mikrofibrowe ściereczki na podstawie czterech programów pracy, dostosowanych do różnych potrzeb. Program pierwszy. Sucha ściereczka mikrofibrowa, idealna do wycierania samochodu. Programy od dwa do cztery. Ściereczki nasączane wybranymi preparatami, na przykład płyn do szyb, preparat do nabłyszczania kokpitu, środek do konserwacji foteli skórzanych. Co wyróżnia nasz ścierkomat? Możesz ustawić indywidualną kwotę za każdy program, dzięki czemu maksymalizujesz zyski. Możesz również ustawić minimalne kwoty dla każdego programu, dzięki czemu klient płaci określoną kwotę za wybrany przez siebie program. Właściciel urządzenia może regulować intensywność nasączania ściereczki zgodnie ze swoimi preferencjami, co również pomaga optymalizować zużycie preparatów. Inwestuj w nowoczesność i funkcjonalność. Wybierz ścierkomat od automatydomyjni kropka p l. Odwiedź naszą stronę w w w kropka automatydomyjni kropka p l i skontaktuj się z naszym biurem handlowym. Doposaż swoją myjnię, zwiększ zyski i zadowolenie klientów.